Cześć, ja nazywam się Bartosz Nowak, to jest blog Małe Piwko i kolejny odcinek serii Hit czy Shit w nieco zmienionej formule.
Shut up and sit down.
Po krótkiej przerwie powracam z Waszą ulubioną audycją wizualną z dwiema małymi zmianami. Pierwsza z nich to powrót do korzeni, powrót do pierwotnego założenia, żeby odcinki były bardzo zwarte, bardzo krótkie, żeby nie trwały więcej niż 5, no maksimum 10 minut. Druga zmiana dotyczy piw, które będę testował, ponieważ rozszerzam zasięg moich zainteresowań o browary kraftowe, o największe browary kraftowe o zasięgu ogólnopolskim. Także będą tutaj testowane nowości zarówno z koncernów, jak i z browarów regionalnych, jak i z browarów kraftowych. I dzisiaj od razu właśnie zaczynam od takiej innowacji. Bardzo dobra okazja ku temu, piwo urodzinowe Pinty i Alebrowaru, czyli w zasadzie no chyba największych, albo przynajmniej jednych z największych producentów piwa kraftowego w Polsce. Akurat wypuścili swoje siódme urodzinowe piwo The Big Pig. Jest to różowe IPA, Pink IPA i uznałem, że jest to świetna okazja, żeby wystartować z nową formułą Hit czy Shit i stestować od razu piwo kraftowe. Big Pig to piwo uwarzone w Wieprzu, czyli w nowym browarze Pinty, ekstrakt 15, alkohol 5,1, w składzie woda, słody jęczmienny, pilzneński. O, nie, słód jęczmienny pilzneński. Piwo jest tylko na słodzie pilzneńskim, więc teoretycznie powinno być bardzo jasne, ale dodano do niego barwnik z czarnej marchwi, czyli zakolorowano to piwo w sposób naturalny, czyli po prostu chodziło o to, żeby kolor bazowy był jak najbardziej neutralny, żeby można było dodać barwnik, żeby ten efekt był jak najbardziej zbliżony do koloru różowego. Prawdopodobnie tej marchwi nie będzie tutaj w tym piwie czuć, właśnie chodziło tylko o to, żeby dodać ją do koloru. Chmiele to prawdziwa mieszanka, bo mamy chmiele nowozelandzkie, chmiele australijskie i chmiele USA. Nowozelandzkie Kohatu, Motueka, australijskie Galaxy i Columbus oraz Cryo Loral z USA. Czyli Columbus na goryczkę, Cryo Loral, no to jest ta sama esencja, ta sama lupulina, która ma nam podbić smak i aromat chmielowy. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Piwo rzeczywiście w kolorze różowym, chociaż bardziej takim jasno-czerwonym. No mi przywołuje na myśl skojarzenie po prostu z lagerem, z sokiem, z syropem malinowym, co nie wzbudza we mnie apetytu, ale wiem, o co chodzi. Jakby chodziło tylko o kolor, podejrzewam, że smak tego piwa będzie trochę inny niż właśnie ten przytoczony drink.
No i w aromacie rzeczywiście piwo pachnie jak rasowe IPA. Czuć wpływy zarówno amerykańskich, jak i australijskich i nowozelandzkich chmieli, bo mamy tutaj białe owoce, słodkie białe owoce, które właśnie są charakterystyczne dla chmieli z antypodów, ale mamy też cytrus typowy dla chmieli amerykańskich. Bardzo przyjemny, wyraźnie chmielowy i tylko chmielowy aromat. Tutaj nuty słodowe są zdecydowanie przykryte. W smaku również mamy cechy IPA, zdecydowanie takiego oldschoolowego IPA w typie West Coast. Mamy tutaj zdecydowaną dominację chmieli, aczkolwiek nie udało się uniknąć tego wrażenia takiego troszeczkę soczkowatego czy syropowatego właśnie, tak jak wygląd sugeruje. Jest tutaj taki posmak orężatki albo trochę właśnie rozrobionego syropu owocowego z wodą. Jako dziecko zdarzało mi się pić taki syrop z herbapolu zmieszany z wodą gazowaną i on tworzył taką orężatkę. I właśnie jest tutaj taki posmak, taki właśnie słodki, cukrowy posmak. Jest wytrawnie, wręcz wodniście. Goryczka jest dosyć wyraźna, także tutaj jakby nie można powiedzieć, że to piwo jest słodkie, natomiast jest taki posmak właśnie takiej słodyczy, trochę słodzikowej, trochę właśnie takiej syropowej. Gdzieś tam w tle coś takiego jest. Także myślę, że ten ekstrakt z marchwi tutaj jednak troszeczkę zaburzył te doznania smakowe i nie jest to taka czystej krwi IPA, tylko czuć, że tutaj w tym piwie jest jakiś obcy dodatek. Przyznam, że nie do końca wiem, skąd wziął się koncept na to piwo, dlaczego to jest różowa świnia i dlaczego to piwo musiało być różowe, dlaczego trzeba było tutaj dodać barwnika. Czy chodziło tylko o to, żeby się wyróżnić, żeby to było coś innego, coś nowego, czy może nie było pomysłu na nic innego. Wydaje mi się, że jest to trochę ukłon w stronę takiej wizualnej formy, czyli na przykład piwo, które ma zastąpić w pubie piwo z sokiem, czyli jeżeli ktoś przychodzi do pubu kraftowego, pyta o piwo z sokiem, no to można wtedy polecić mu coś takiego. Czy to jest dobre rozwiązanie? No, można się spierać. Moim zdaniem zawsze jest to lepsze niż podanie piwa z sokiem, czy tam z syropem. Natomiast dla mnie to piwo nie wzbudza żadnych emocji, żadnych doznań smakowych. Jest po prostu kolejnym IPA, tylko że właśnie trochę zepsutym przez jakieś takie dziwne kombinowanie zupełnie niepotrzebne. Także dla mnie niestety to piwo to shit. Natomiast to piwo nie jest obiektywnie złe. Jest jak najbardziej do wypicia, jest jak najbardziej fajne, jak najbardziej pijalne. Natomiast ja bym go drugi raz nie wypił, ja bym go drugi raz nie kupił i raczej też bym go nie polecił nikomu, kto lubi piwo rzemieślnicze, kto się na tym piwie zna. Jeżeli bym miał kogoś, kto totalnie nie wie, co to jest piwo rzemieślnicze, to myślę, że mógłby być to dobry starter. Natomiast dla mnie, jak dla bardziej zaawansowanych osób, no to niestety to piwo nie wzbudza żadnych emocji. Także nie jest to shit sensu stricte. Jest to shit, ponieważ konwencja tego programu zakłada, że Mamy tylko dwa bieguny, jest tylko czerń lub biel, jest tylko hit albo shit, nie ma nic pośrodku, więc ja muszę zdecydować. Więc tak to jest, że czasami hitem są piwa, które nie są wcale znakomite, wybitne i fantastyczne, a czasami shitem są piwa, które też nie są strasznie tragiczne, ponieważ nie ma nic pośrodku, a pamiętajmy, że większość piw to po prostu średniaki. I to piwo takim średniakiem jest, ale no na miano hitu nie zasługuje, stąd ten werdykt. Zdrowie i do zobaczenia w następnym odcinku. Tradycyjnie zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i napiszcie w komentarzach, jakie piwa chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach. Mogą to być tym razem piwa kraftowe. Także czekam na Wasze sugestie. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.